Szanowni Państwo, następna prezentacja przed nami. Tym razem pani magister Katarzyna Kujawska z Politechniki Gdańskiej. Tytuł prezentacji: Pomiar przyrostu wiedzy z matematyki studentów Politechniki Gdańskiej. No mam nadzieję, że to jest funkcja rosnąca coraz szybciej. Bardzo proszę.
Dziękuję bardzo. Dzień dobry Państwu. Proszę tylko o informację, czy jestem słyszana. Dziękuję bardzo. Nazywam się Katarzyna Kujawska, jestem pracownikiem Centrum Nauczania Matematyki i Kształcenia na Odległość Politechniki Gdańskiej i chcę Państwu przybliżyć temat pomiaru przyrostu wiedzy, jakiego dokonujemy wśród studentów, nowo przyjętych studentów Politechniki naszej, naszej uczelni. Na początku plan mojego wystąpienia, krótkie. Omówię Państwu test kompetencji, czy sprawdzian kompetencji i e-test, zaraz zapoznam, z czym to jest. Krótka nota metodyczna, porównam wyniki sprawdzianu kompetencji e-testu w latach dwa tysiące szesnastym dziewiętnastym, wymienię wpływ wybranych czynników, no i tutaj skupimy się na, na podsumowaniu i na wnioskach, jakie z tych badań naszych tutaj płyną. Wspomniałam przed chwilą o dwóch takich elementach, które powiedzmy serwujemy studentom, na, studentom pierwszorocznym. Pierwszy to jest sprawdzian kompetencji czy test kompetencji, to wymiennie używamy tego, tych sformułowań. Pisany jest obowiązkowo na pierwszych ćwiczeniach z matematyki przez wszystkich studentów pierwszego roku studiów stacjonarnych inżynierskich pierwszego stopnia. Obejmuje materiałem, co ważne i co będę tutaj mocno podkreślać, materiał szkoły ponadgimnazjalnej, jeszcze ciągle ponadgimnazjalnej, na poziomie podstawowym. Staramy się tutaj absolutnie nie wykroczyć nawet pół centymetra poza ten poziom podstawowy, po to, żeby wszyscy studenci mieli jednakowe szanse dobrze ten test napisać. Test jest przeprowadzany w formie tradycyjnej, czyli każdy student dostaje do ręki kartkę z zadaniami. Jest proszony przedtem, przed rozpoczęciem pisania, żeby uzupełnił odpowiednią tabelkę, która na tym teście jest. Na tej tabelce zbieramy informacje, oprócz oczywiście imienia, nazwiska, kierunku studiów, prosimy o podanie, jaką szkołę ponadgimnazjalną student ukończył, czy jest to, tak jak tutaj Państwo widzą, te cechy, cechy studenta, czy jest to liceum ogólnokształcące, technikum, L P, to jest liceum profilowane i inne. No w tym słowie inne tutaj, w tej kategorii inne są szkoły Głównie studentów obcojęzycznych, tutaj głównie zza wschodniej granicy. Prosimy również o podanie informacji na temat rodzaju zdawanej matury. P to jest podstawowa, R rozszerzona, B to jest bez matury i inne wszelkiego rodzaju matury I B, bądź też właśnie tych studentów naszych obco, obcokrajowych, obcokrajowców. Nota maturalna z matematyki, żeby podali, na ile procent tę maturę podstawową czy rozszerzoną napisali. Po uzyskaniu, po sprawdzeniu otrzymujemy jeszcze informacje na temat liczby punktów, jakie student otrzymał na tym sprawdzianie kompetencji. Może otrzymać maksymalnie dwadzieścia pięć punktów. Dodajemy tutaj, wyraźnie trzeba też jeszcze podkreślić, że sprawdzian nie ma, wynik tego sprawdzianu nie ma na nic wpływu, czyli nie dodajemy go ani do żadnej liczby punktów, tak, nic takiego. I co ważne, student nie korzysta podczas pisania tego sprawdzianu z żadnych wzorów, z żadnych kart wzorów, tak jak to jest na maturze. Pisze tylko, no, korzysta z własnych zasobów tutaj pamięci. Drugim takim narzędziem, które drugim, drugim, drugą taką formą sprawdzenia wiedzy jest e-test. To jest już w formie, w formie elektronicznej przeprowadzany w laboratoriach komputerowych naszego centrum po zrealizowaniu zagadnień do rachunku różniczkowego włącznie. I to też jest, ten zakres materiału jest sztywny, tak żeby każdy student, to jest materiał obowiązkowy na wszystkich kierunkach studiów inżynierskich pierwszego stopnia. W momencie, kiedy ten, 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 te zagadnienia zostaną zrealizowane, studenci są zapraszani do laboratoriów komputerowych i taki test na komputerze piszą. Mogą uzyskać maksymalnie w tym e-teście dwanaście punktów. Te noty mamy, te cechy studenta, zbieramy pilnie, tutaj gromadzimy te dane, mamy zespół w Centrum Nauczania, zespół do spraw analiz i efektywności kształcenia i w tym zespole właśnie zajmujemy się, my akurat w tym zespole zajmujemy się sprawdzianem kompetencji, natomiast jest jeszcze zespół zajmujący się e-testami. To pewnie też Państwo będą tutaj mieli okazję posłuchać, albo już, już taka okazja była. Krótka nota metodyczna. Wnioskowanie prowadzono w oparciu o taki element statystyki opisowej, wskaźniki struktury, czyli zwykły udział procentowy, natomiast tu już jest narzędzie z, ze statystyki matematycznej, liniowy model regresji wielorakiej i logitowy uporządkowany. Ja już nie będę w to wnikać, bo to nie to jest tutaj przedmiotem mojego wystąpienia. Chcę Państwu przybliżyć teraz, co z tych danych, które zbieramy tutaj, w jaki sposób opracowujemy te wyniki.
Na tym slajdzie widzą Państwo profil studentów pierwszego roku Politechniki ze względu na rodzaj zdawanej matury. Te daty, które tutaj są umieszczone, te lata są umieszczone, to są tylko dane z czterech lat. Natomiast muszę powiedzieć, że test kompetencji pisany jest od dwa tysiące szóstego roku. Natomiast porównujemy wyniki tego testu od roku akademickiego dwa tysiące siódmy dwa tysiące ósmy, ponieważ ten pierwszy test, który był pisany, nie obejmował zakresem tylko zakresu matury, zakresu matematyki podstawowej, ale również rozszerzoną. W związku z tym no, nie porównujemy tych danych. Tak? Później, rok później doszliśmy do wniosku, że żeby wyrównać szanse, skupimy się tylko na zakresie podstawowym. Umieściłam tutaj tylko cztery lata z tego powodu, że e-test, mam dane z e-testu tylko czteroletnie, ponieważ, ponieważ no, wcześniej nie było, nie było takiego narzędzia tutaj. W jaki, jak ten profil studentów tutaj się, tutaj się nam kształtuje? No, widać, że znakomita większość to są studenci, którzy przychodzą po rozszerzonej maturze. Po podstawowej niewielki ten odsetek, ale proszę zobaczyć, że w tych trzech ostatnich latach widać taką tendencję, zresztą w tym poprzednim też, tak, tę tendencję wzrostową w maturze, w maturze rozszerzonej. O liczbie studentów za chwilę powiem, tak, jaka jest liczba tutaj studentów piszących tę maturę, tutaj mam, mam dane. Nie maturę, tylko, tylko ten test kompetencji. W taki sposób takich studentów przyjmujemy, z takimi zaczynamy pracę. Kolejny slajd to profil studentów pierwszego roku ze względu na rodzaj szkoły. Główną tutaj, główny zasób nasz to są studenci po liceum ogólnokształcącym, tak, technika, chociaż można, można zanotować w tych trzech ostatnich latach obserwacji wzrost tych studentów po technikum tutaj. Inne szkoły i licea profilowane stanowią tutaj bardzo niewielki odsetek. No i teraz jak kształtują się wyniki sprawdzianu kompetencji w latach dwa tysiące szesnasty dwa tysiące W tych zielonych prostokątach jest umieszczona średnia arytmetyczna punktów. Przypominam, że dwadzieścia pięć to jest maksymalna liczba, jaką może utrzymać student, pisząc test kompetencji. Wąsy, które tutaj Państwo widzą, to są średnie odchylenia od średniej, czyli odchylenia standardowe. Natomiast te wskaźniki struktury umieszczone tutaj nad, te wskaźniki procentowe, to jest, to jest informacja, jaki procent stanowi średnia w maksymalnej do możliwej, do w maksymalnej liczbie punktów możliwych do zdobycia. Tak to się kształtuje, jeżeli chodzi o wynik sprawdzianu kompetencji, a pokazuję to po to, żeby za chwilę pokazać Państwu, jak to wygląda w przypadku e-testu. Jakie są tutaj zmiany. Wyniki e-testu. Maksymalnie można otrzymać dwanaście punktów. Tak, ten udział tutaj średniej w maksymalnej do zdobycia liczbie punktów jest znacznie wyższy niż w przypadku testów kompetencji. Znowu na niebieskich są średnie arytmetyczne, tak? Te wąsy to są średnie odchylenia od średniej. I teraz kolejny slajd to jest zdawalność, ale ta zdawalność tutaj Państwo widzą, że to w tytule w cudzysłów zostało wzięte, a to z tego powodu, że tak naprawdę nie uznajemy, czy test jest zdany i dla studenta to nie ma żadnego znaczenia, czy e-test. Natomiast przyjmujemy my na swój użytek tutaj, jeżeli chodzi o prowadzone badania, że zdany test jest wtedy, jeżeli on otrzyma przynajmniej pięćdziesiąt procent punktacji, tak? Przepraszam, tutaj odpowiem od razu na to pytanie. Czy, czy wyniki w zależności od kierunków analizujemy? Tak, są przeprowadzane szczegółowe badania w zależności od kierunków również. Dla każdego kierunku osobno nawet, może nie dla każdego kierunku, dla każdego wydziału osobno, ale tam też są również badania odpowiednich kierunków. Natomiast no, to wystąpienie jest zbyt krótkie tutaj, żeby o tym powiedzieć. Natomiast wszystkie są rzeczywiście gromadzone te wyniki od dwa tysiące szóstego roku, tak jak powiedziałam, jeżeli chodzi o ten e-test. I muszę powiedzieć tutaj trochę takiego prywatę taką, taką zrobię, ale jako osobę, która zajmuje się tą analizą od wielu lat, no bardzo, bardzo niepokoi mnie to, że w zeszłym roku to się nie odbyło, tak? Z powodu pandemii ten e-test, ten test kompetencji nie został przeprowadzony. Mamy w związku z tym taką dziurę tutaj w tych naszych obserwacjach, a naprawdę świetnie widać w jaki sposób zmienia się ten profil studenta, jak, jak, jak to wygląda. Tutaj można to tak fajnie obserwować. Naprawdę już tych obserwacji jest sporo. No i teraz jak ta zdawalność tutaj wygląda w latach dwa tysiące szesnasty dwa tysiące dziewiętnasty, tak? Zielone jak zwykle dotyczy testu kompetencji, niebieskie dotyczy e-testu. Widzą Państwo, że ta zdawalność tego testu kompetencji jest na niższym poziomie niż zdawalność e-testu. No, można sobie zadać w tej chwili pytanie właśnie, jakie czynniki mają wpływ tutaj na zdawalność obu tych sprawdzianów. No i to jest właśnie przedmiotem tej naszej, tej mojej tutaj prezentacji, tak? Jakie, jakie czynniki tutaj, tutaj wpływają. I teraz ten slajd, który Państwo widzą. Zdawalność testu kompetencji e-testu jest tylko dla roku akademickiego dwa tysiące dziewiętnasty dwa tysiące dwudziestego. To, czyli na podstawie najnowszych dostępnych danych, bo to w zeszłym roku nie było, tak? Nie byłoby czasu tutaj omawiać tego w każdym roku osobno. Proszę zwrócić uwagę, że no, dla tych trzech ostatnich tutaj mamy taki, taką, takie dosyć wyrównane te, te wyniki w zależności od matury, od rodzaju matury, tak? Rozszerzoną zdało test kompetencji czterdzieści dwa i siedem dziesiątych procent, tak? E-test mamy przyrost, przyrost, widzą Państwo, w jaki sposób to, to tutaj wygląda. Teraz kolejny slajd z kolei, to jest zdawalność w zależności od typu szkoły. Tutaj chyba warto zwrócić uwagę na, na praktycznie identyczne wyniki liceów ogólnokształcących i techników. Mimo, mówię oczywiście o teście kompetencji, tak? Mimo tego zróżnicowania tutaj w e-teście, w, w teście kompetencji, przepraszam, bardzo podobne wyniki, jeżeli chodzi o, o e-test. No i teraz w związku z przeprowadzoną analizą, jakie wnioski, jakie wnioski mamy? Na wyniki testu kompetencji statystycznie istotny wpływ mają rodzaj zdawanej matury i typ ukończonej szkoły średniej.
I to są dwa czyste czynniki, które mają wpływ na wyniki testu kompetencji. Nie ma tutaj interakcji. Interakcje też zostały zbadane i okazało się, że te interakcje nie mają tak istotnie statystycznego wpływu, jak właśnie te dwa czyste czynniki. I teraz mamy tak. Dla testu kompetencji, czyli dla tego pierwszego sprawdzianu, studenci bez matury i z maturą inną osiągają statystycznie istotnie niższe noty w teście kompetencji w porównaniu do tych pozostałych. Natomiast w przypadku e-testu statystycznie niższe są tylko obserwowane noty dla studentów z inną maturą. W takim razie wynika z tego, że w procesie tej edukacji zostały wyeliminowane.
Bardzo dziękujemy. Pani magister, czas nam się kończy. Przepraszam najmocniej.
Przepraszam, jeszcze, jeszcze tylko ten, ten, ten ostatni wniosek, tak?
Bardzo proszę, jedno zdanie.
Mhm. Natomiast jeżeli chodzi o, o ten drugi, tę drugą kategorię tutaj, studenci po technikach i po szkołach średnich zakwalifikowanych do, do kategorii inne osiągają statystycznie niższe noty w teście kompetencji w porównaniu do pozostałych. Natomiast w przypadku e-testu statystycznie niższe noty uzyskają tylko studenci po szkołach oznaczonych jako inne. W takim razie wśród studentów, którzy przyszli po technikach, udało nam, znaczy udało nam się, to nie jest kwestia udania się, myślę, że zdołaliśmy wyeliminować właśnie tę statystycznie istotną różnicę. No i to można jako naszą wartość dodaną tutaj uznać, tak? Wartość dodaną tej naszej pracy tutaj wszystkich pracowników naszego Centrum Nauczania Matematyki.
Bardzo dziękujemy pani magister za tą prezentację.